Nazywam się Jacek Heliasz, od dwudziestu lat zajmuję się profesjonalną fotografią reklamową. Moją przygodę z fotografią zacząłem od prowadzenia swojego własnego studia. Następnie zacząłem współpracować z największymi wydawnictwami w Polsce, między innymi z Motor Press Polska, która wydaje czasopismo Men's Health, Runner's World, tudzież Automoto i Sport. Wieloletnia praca studyjna przy fotografii reklamowej oraz fotografii plenerowej zaowocowała tym, że mogłem przenieść swoje doświadczenie z ziemi w powietrze. Od dwa tysiące ósmego roku zajmuję się skydivingiem. Skok trwa sześćdziesiąt sekund, spadamy z prędkością dwieście pięćdziesiąt do dwustu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Świadomość osoby skaczącej z nami jest bardzo ograniczona. Kamerman jest właśnie po to, żeby zarejestrował całe to wydarzenie. Ilość emocji, która wtedy odgrywa tak naprawdę największą i najistotniejszą rolę. Bo właśnie o to chodzi. Człowiek nie jest w stanie tego przetworzyć. Do tego służą nam właśnie ultraszybkie kamery pracujące sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, dwieście klatek na sekundę. Taki klatkaż niestety generuje bardzo ciężkie pliki. Te pliki to są już nie megabajty, ale gigabajty materiałów, które z nieba znosimy na ziemię. Trzeba je szybciutko backupować, przerzucać. Zasoby dyskowe, mm, zaczęły się kurczyć. Z pomocą przychodzi rozwiązanie Disk Station Synology, wykorzystujące technologię dysków W D Red. Od wielu lat wykorzystuję technologię W D do archiwizowania danych. Do tej pory nie miałem możliwości pracy z systemem NASware dwa zero. System ten gwarantuje niezawodność na jeszcze wyższym poziomie niż dotychczas. Technologia w systemie RAID jeden umożliwia mi bezpieczeństwo moich danych. Disk Station Synology z dyskami W D Red daje mi dostęp do moich danych zawsze i wszędzie. Wchodzę do samolotu, robimy skok, rejestruję całość emocji związanych z tym skokiem, lądujemy bezpiecznie oczywiście, zrzucam materiał na dysk i w tym momencie dzięki aplikacjom zainstalowanym na moim dysku jestem w stanie udostępniać moje dane klientom, gdziekolwiek się znajdują. Mogę korzystać z urządzeń mobilnych, na których prezentuję swoje prace. Tak zaawansowana stacja Disk Station pracująca z dyskami W D Red wbrew pozorom jest bardzo prosta w instalacji. Kreator przeprowadza Cię krok po kroku, instalacja jest szybka. Wymiana wewnętrznych dysków nie stanowi żadnego problemu. Jest prosta, intuicyjna. Chodziłem do tej pory na ziemi, ale od jakiegoś czasu znajduję się tam u góry i powiem Wam szczerze, nie chce mi się stamtąd wracać.